I drineczki. O Boże, o kur... Spokojnie, spokojnie. Letnia nutka, już to słyszę. Ależ punktualność. Podziękowania Mix Mastering FL Studio, Text Dister, produkcja by Lesiu. A Leksiu robił ten, bicik. Ale w tej piosence wszyscy macie dziwne głosy. O, już się boję. Jak fani tak piszą, to już znaczy, że jest źle. O, zajebiście, nowa piosenka dawno nie było. <laughs> A nazwa to nie miała być Jachty i Drineczki? Trochę się boję, że z masterem przegięli. A może zrobisz cel donate i nazbieramy na takie <laughs> małe ustrojstwo? Nie, typowo, nie chcę robić celów donate'ów, przestańcie. Nasty. Znam, znam. Monia Liza. Też znam. Shio z Julką?
Ruszamy razem, teamowskim basem. Jedziemy gdzie chcesz, wybierz miejsce na mapie. Team na trasie, lodowate latte. Na tropikalną pogodę, gdy idę na basen. I niech to będzie lato najlepszych wspomnień, co nie zdarzą się drugi raz. Słońce na chwilę znika za horyzontem, ale wraca jeszcze, zanim idziemy spać.
Życie w ciągłej walce, wiecznie za czymś gonię. Jak piasek przez palce leci każdy moment. Dziś naciskam pauzę, mam spokojną głowę. Zero troski, zmartwień, kiedy w bliskim gronie. Baw się dobrze, na niebie słońce, schłodzone browce, dawaj na koncert, koło się palą konopie, zapominamy robotę, cały team jest na urlopie, chillujemy całą dobę.
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Cały czas szumi las, czego jeszcze chcieć?
Dobrze jest jak jest.
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Dookoła ptaków śpiew, świeżego powietrza wdech. Jeżeli to piękny sen,
To nie musisz budzić mnie.
Wow, płonie ognisko na dobre i złe, team blisko, szybko nie zgaśnie. Wow, surferskie stilo, jedyny beef to ten, który serwuje
Ej!
Razem ziomale i bestii z plaży, palmy i drineczki, fale, jachty i jetski, plaże, palmy i drineczki.
Za oknem mam palmę, lato upalne, klimat gorący tak jak na sawannie. W szklance Long Island, dawaj na parkiet. Niech cały rok będą wakacje. Wszystko, co robię, to robię od serca. W Chorwacji z teamem dziś piję drineczka. Chcę dobrze to zapamiętać. W drinku palemka, limonka, wisienka.
Fota wydrukowana, by nie
Przecież ona w drinku ma tylko słomkę. O czym ona? Przecież jedyne co to jest to słomka. O jaka palemka, limonka, wisienka, jak ty masz słomkę? Słomeczka!
Sięga.
Fota wydrukowana, by nie zapomnieć. Tylko bliskie osoby trzymam koło mnie. Noszę klapki Jordana, chilluję bombę. Dziś tylko dobra zabawa to obowiązek. Pina colada, mojito, huragan, tequila, sunrise, blue, Hawaii, margarita, cosmopolitan, gibon, ham.
Ej, też jest git. Dobra, dobra, to jest zesrane już. Oni już szukali tylko słów, które się rymują. Margarita! Co się rymuje do Margarita? Mamy 3,30 sekund, 3... Cosmopolitan! Zajebiste, bierzemy to.
Cosmopolitan, gibon, hamak, Morgan, kapitan.
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Cały czas szumi las, czego jeszcze chcieć?
Dobrze jest jak jest.
Szkoda dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Dookoła ptaków śpiew, świeżego powietrza wdech. Jeżeli to piękny sen,
To nie musisz budzić mnie.
Wow, płonie ognisko na dobre i złe, team blisko, szybko nie zgaśnie. Wow, surferskie stilo, jedyny beef to ten, który serwuje Grillmaster.
Razem ziomale i bestii z plaży, palmy i drineczki, fale,
Jezu, ja nie mogę, jakoś nie mogę przecierpieć tego słowa drineczki. To brzmi jakbyś użył w tekście pieniążki. No nie wiem, jakoś mnie skręca. Drineczki. Nie lubię tego, jakoś nie, ale to moje takie oczywiście zdrobnienie.
jachty i jetski, plaże,
Tak jakbyś napisał palmusie i drineczki. Albo palmunie. No nie, pasuje to.
palmy i drineczki.
Yeah, wow, płonie ognisko na dobre i złe, team blisko, szybko nie zgaśnie. Wow, surferskie stilo, jedyny beef to ten, który serwuje Grillmaster.
Razem ziomale i bestii z plaży, palmy i drineczki, fale, jachty
Macu?
Leksiu brzmi jak blacha 2115 klikm.
No.
i jetski, plaże, palmy i drineczki.
TCNX 16 miesięcy. Dzięki bardzo TCNX za najdłuższy możliwy. Czaro jak Kizo.
Oto już 16.
<laughs> Że kiedyś nie miał, teraz ma. No on tak ma. On kiedyś nie miał, teraz ma. Także pokers. TCNXik, dzięki bardzo za 16 miesięcy. Najdłuższy możliwy. Dzięki bardzo TCNX, to już 16, no. Szybko zleciało. Dzięki bardzo TCNX. Ester Molk?
Palmusie PE pocute.
<laughs> Siema Barczewski, piosenka to jedno, ale... Co? Fitowanie Jordanów z spodni Adidasa z góry skreśla wszystko. <laughs> No trochę tak jest.
Siema Baczewski, piosenka to jedno, ale fitowanie Jordanów do spodni Adidasa z góry skreśla wszystko.
No tak byś z Jordanem do Pumy. No nie siedzi. No ale ogólnie ocena, żeby nie było. Bicik, fajny wakacyjny bicik, nie mogę się przyczepić. Bicik fajny wakacyjny, także propsy.
Dni w Chorwacji w takim apartamencie.
A to kto to jest?
Nie chcę wygrać wakacji, dzięki. Bicik jest mega spoko. Teraz tak, najlepsze części całej piosenki to są Leksiu,
Team blisko, szybko nie zgaśnie. Wow.
ale to mnie nie dziwi, bo on ma najwięcej wspólnego z muzyką z całej tej bandy. I nadal cały czas spoko jest Shio, nie wiem, jak ona się nazywa, Julka się nazywa ta dziewczyna Shio, nie?
Dnia, kiedy do zwiedzania tyle miejsc.
Chodźmy tam, gdzie natura działa tak jak lek.
Julka, nie?
Cały czas szumi las, czego jeszcze chcieć?
No. To jest git.
Dobrze jest jak jest.
To jest git. W sensie nie puściłbym sobie tego w aucie, ale jest git. Jest naprawdę, jest dobrze. Nie ma aż tyle autotuna.